dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Sztab Generalny Wojska Polskiego poinformował na swoich social mediach, że w drodze konkursu została oficjalnie wybrana polska nazwa dla F trzydzieści pięć – Husarz. Wybór taki wywołał ogromną reakcję w sieci, głównie negatywną. Padły oskarżenia zarówno o to, że manipulowano wynikiem konkursu, jak i że ostatecznie wybór husarza jest absurdalny. Bowiem cóż to za pomysł, by maszyny sił powietrznych chrzcić chwalebnym, ale jednak imieniem związanym z dziedzictwem wojsk lądowych, nie wpisującym się nawet w tradycję nazewnictwa w lotnictwie wojskowym. I o ile zgadzam się z wieloma tymi zarzutami, a sam najchętniej widziałbym, by zwierzęcym patronem naszych nowych myśliwców była jakaś z wielu polskich słów, tak widzę w nim coraz więcej sensu. Dlaczego w ogóle sądzę, że Husarz pasuje do F trzydzieści pięć? Pierwszą kwestią, w jakiej widzę zgodność między nimi, jest ich funkcja na polu bitwy. Husaria zasłynęła jako siła przełamująca, która za pomocą swoich szarż i bardzo długich kopii otwierała wrogie szyki, co następnie wykorzystywały towarzyszące inne formacje, jak pancerni czy lekkozbrojni pocztowi. Ich zaangażowanie pozwalało husarii na odskok, przegrupowanie, przezbrojenie i powtórzenie dewastującego uderzenia. Uderzenia, którego siła leżała w takiej samej części w uzbrojeniu, co w komunikacji i współpracy między towarzyszami. Jednocześnie husaria mogła radzić sobie z wszelakim przeciwnikiem, także wrogą kawalerią, dzięki świetnemu wyszkoleniu oraz uniwersalnemu wyposażeniu. Jak ma się to do F trzydzieści pięć? Maszyna ta jest zaprojektowana do działania w warunkach oddziaływania wrogich systemów antydostępowych i dozorujących przestrzeń powietrzną. Uzbrojony w broń radiolokacyjną lub naprowadzaną za pomocą zawartych w jego konstrukcji systemów celowniczych, ma za zadanie otwierać niebo nad terytorium przeciwnika dla innych, niezoptymalizowanych do tego maszyn. Wykorzystując swój niezwykle nowoczesny radar oraz system wymiany danych, ma również za zadanie przekazywać informacje i naprowadzać koordynowane uderzenia innych środków bojowych. Tak jak Husaria niwelowała potencjał duetu pika-muszkiet, tak F trzydzieści pięć ma za zadanie rozwiązywać problem, jakimi mogą być systemy S trzysta, S czterysta, a zwłaszcza naprowadzające je lądowe oraz latające stacje radarowe. Jednocześnie F trzydzieści pięć jest w pełni zdolny do samodzielnej walki powietrznej, gdyby do niej doszło. Ma przy tym ograniczony udźwig, który jest mankamentem maszyny wynikającym z charakterystyk stealth, a sprawia, że F trzydzieści pięć w celu dozbrojenia i tankowania będą musiały w razie walki sprawnie wycofywać się na swoje zaplecze. Idźmy jednak dalej. Husaria, by móc być skuteczną przeciwko różnorodnym zagrożeniom, musiała posiadać nie mniej różnorodny, elastyczny arsenał.
Jego kluczową częścią były oczywiście bardzo długie, nawet sześciometrowe kopie husarskie. Były one właściwie bronią dystansową, zapewniającą husarii przewagę zasięgu nad piechurem europejskim, przekonanym o swojej niedostępności w ruchomym jeżu. Kopia pozostawała przy tym relatywnie lekka, dzięki temu, że w procesie produkcji była wydrążona w środku, a wyposażona w kolorową kitajkę, wywołującą w szarży straszliwy hałas, mogła również pasywnie dezorientować i przerażać przeciwnika. Gdy jednak dochodziło do zwarcia, w ruch szła najbardziej uniwersalna z broni husarskich, a więc legendarna szabla, będąca bronią lekką, elastyczną i zapewniającą wyszkolonemu towarzyszowi możliwość zarówno ataku, jak i obrony w każdym kierunku. Jej uzupełnieniem były środki bardziej dedykowane do specyficznych zadań. W walce z przeciwnikiem opancerzonym do gry wchodziły koncerze, pałasze oraz nadziaki. Do przeciwnika lekkiego i zwinnego strzelano z pistoletów, bandoletów czy nawet łuków. Husarz był z czasem również opancerzany w bardzo inteligentny sposób. Świadomi, że muszą zachować jak największą mobilność taktyczną, towarzysze decydowali się na skupienie opancerzenia w dwóch obszarach, a więc na głowie oraz froncie jeźdźca. Głowa husarska, zaopatrzona w szyszak składający się z dzwonu, policzków, osłony karku oraz nosala, zapewniała ochronę w pełnym zakresie kątów, jednocześnie zapewniając dość dobrą możliwość obserwacji oraz oddychania. Z kolei korpus husarza był osłonięty przez napierśnik oraz obojczyk, do którego przytwierdzone były naramienniki. Z czasem też zaczęto używać karwaszy, zapewniających ochronę przed ramionom. Dzięki temu, że zdecydowano się na nieopancerzanie metalem pleców i nóg jeźdźca oraz jego wierzchowca, płyty, które zastosowano, mogły być grubsze i zapewniać od przodu odporność przeciwko broni białej, a nawet palnej. Dzięki rozwiązaniom jak folgi, jeździec nie był ograniczony ruchowo, co zwiększało jego szanse na przykład w walce szablami z wrogą kawalerią. By jednak nie pozostawiać husarza odsłoniętym zupełnie od tyłu, powszechnie na plecy zarzucono skóry dzikich zwierząt, które obok prestiżu i efektu psychologicznego dzięki swojej grubości zapewniały pewną ochronę przed cięciem broni białej, jednocześnie pozwalając dalej oszczędzać na wadze. Nierzadkim obrazem było również widywanie husarzy, którzy do walki z przeciwnikiem lekkim i raczej nieuzbrojonym w broń palną ruszali z tarczami różnych kształtów i rozmiarów. Podporządkowanie mobilności sprawiało jednocześnie, że z tego bogatego arsenału husarz dobierał to, co akurat było mu potrzebne, nie obciążając konia. Wymagało to więc dobrego rozpoznania przeciwnika i doświadczonej kadry, która potrafiła stworzyć najskuteczniejszą kombinację efektorów. Wymienianie imponującego arsenału F trzydzieści pięć należałoby chyba zacząć od jego radaru. Zarówno A N A P G osiemdziesiąt jeden, jak i A N A P G osiemdziesiąt pięć Mają zapewniać możliwość rozpoznania i mapowania otoczenia, naprowadzania pocisków na liczne cele w powietrzu, na wodzie czy na ziemi, zagłuszać przeciwnika oraz pozwalać na skrytą komunikację. Dzięki byciu członkami rodziny radarów A E S A, teoretycznie te zadania mogą być wykonywane jednocześnie, a to pilot decyduje, jaką część mocy radaru przeznaczy do jakich zadań. Radary te naprowadzać mają pociski, które mogą być przenoszone zarówno w konfiguracji pełnego stealth, ograniczając udźwig samolotu do dwóch tysięcy sześciuset kilogramów uzbrojenia, jak i w tak zwanym beast mode, dodającej do tego jeszcze sześć tysięcy osiemset kilogramów. W układzie stealth cele powietrzne mogą być niszczone na krótkim zasięgu pociskami A I M dziewięć X oraz A I M sto trzydzieści dwa, na średnim A I M sto dwadzieścia C i w przyszłości M B D A Meteor, zaś na dystansach średnio długich niezaprezentowanym jeszcze A I M dwieście sześćdziesiąt. W różnych kombinacjach wewnętrznie może być przenoszonych do czterech pocisków powietrze-powietrze, choć trwają prace nad zwiększeniem tej liczby do sześciu. W układzie z zewnętrznymi podwieszeniami rodzina ta rozszerza się o pociski A I M sto dwadzieścia B. Oznacza to, że cele powietrzne mogą być niszczone samodzielnie na dystansach do stu dwudziestu kilometrów, a w przyszłości nawet do dwustu, zapewniając podobnie jak Husarii zarówno wszechstronność, jak i przewagę zasięgu. W połączeniu ze skrytością poruszania się F trzydzieści pięć może oznaczać to śmiertelne zagrożenie dla zarówno wrogich samolotów frontowych oraz operujących na zapleczu strefy działań. Do niszczenia celów naziemnych i nawodnych w układzie Stealth F trzydzieści pięć może używać zarówno pocisków, jak i bomb. Pociskami są A G M sto siedemdziesiąt dziewięć, Spear trzy, A G M osiemdziesiąt osiem G oraz Brimstone. Zaś spośród bomb cała rodzina naprowadzanych na G P S bomb J D A M, w tym dziewięćset kilogramową Mark osiemdziesiąt cztery w wariancie ogólnym i penetrującym, cała rodzina laserowo naprowadzanych bomb Paveway o wagomiarze do dwustu trzydziestu kilogramów w wersji Mark osiemdziesiąt dwa, bomby szybujące A G M sto pięćdziesiąt cztery, G B U trzydzieści dziewięć, G B U pięćdziesiąt trzy oraz zamykająca listę atomowa Mark sześćdziesiąt jeden Mod dwanaście. Cele mogą być więc rażone nawet na dystansie ponad stu kilometrów i naprowadzane tak radarem, systemem G P S, jak i laserem poprzez zintegrowany konstrukcyjnie system celowania N A A Q czterdzieści. System o tyle przełomowy, że zwalniający samolot z użytkowania podwieszonych zasobników celowniczych. Jeśli jednak zostanie podjęta decyzja o zastosowaniu podwieszeń zewnętrznych, to do tej listy można dodać A G M sto pięćdziesiąt osiem bomby kasetowe, a w przyszłości również morskie A G M sto pięćdziesiąt osiem C i J S M, które pozwolą na uderzanie na cele odległe o ponad trzysta kilometrów. Bronią ostatniej szansy dla F trzydzieści pięć jest również dwudziestopięciomilimetrowe działko G A U dwadzieścia dwa. Jeśli zakładamy, że Husarz będzie operował w środowisku obecności wrogich systemów rozpoznania, można sądzić, że układ stealth będzie tym preferowanym.
Tutaj jednak do gry wchodzi ogromny atut maszyny, którym góruje ona nawet nad swoim większym bratem, czyli F dwadzieścia dwa Raptor. Dzięki cyfryzacji pola bitwy oraz ogromnej mocy komputerów pokładowych F trzydzieści pięć będzie w stanie w zależności od potrzeb naprowadzać na cele efektory tych sojuszniczych systemów, które nie posiadają możliwości wykrycia i namierzania celu. Dzięki temu, nawet jeśli husarz nie będzie mógł dosięgnąć na przykład wrogiego AWACS-a, to będzie mógł naprowadzić pocisk wystrzelony z dyżurującego dziesiątki kilometrów za nim myśliwca przewagi powietrznej. Jeśli wyczerpie amunicję do uderzenia na cele naziemne, może naprowadzić na nie ogień pocisków z dronów lub wyrzutni lądowych. Działając w całej konstelacji systemów połączonych sojuszniczą siecią, F trzydzieści pięć nie będzie ograniczony do siły swoich mięśni, a będzie mógł być silny siłą swoich partnerów. Tak jak Husaria operowała zawsze we współpracy z innymi, uzupełniającymi ją adekwatnie do zadań formacjami. F trzydzieści pięć, jeśli pozostając w konfiguracji stealth, poświęca dużą część swoich zdolności ofensywnych dla pozostawania w strefie niskiej wykrywalności. Jednocześnie, w sytuacji gdyby przeciwnik wystrzelił w jego stronę, husarz może obronić się zarówno konwencjonalnymi środkami, jak wyrzucany chaff oraz flary, jak i systemami elektronicznymi w kadłubie oraz wyrzucanymi z samolotu, a mającymi w ostateczności stworzyć dla pocisków obraz maszyny w pewnym dystansie za myśliwcem. Jednocześnie ogromna rozmyślność zdolności obronnych myśliwca jest uzupełniana o topowe wyświetlacze nahełmowe, które nie tylko pozwalają na namierzanie celów wzrokiem oraz stały dostęp do najważniejszych informacji, ale także na patrzenie przez kadłub, likwidując faktycznie martwe strefy. Cały aspekt pasywnej i aktywnej obrony samolotu jest stworzony z określonym zamysłem zapewnienia platformy, która będzie oferowała dużą przeżywalność, sieciocentryczność, jak i również wielozadaniowość. Ograniczenia z tym związane, jak wspomniany zasięg czy udźwig maszyny w układzie stealth, są kompromisem, nie tak przecież odległym od decyzji o nieopancerzaniu wierzchowca przez husarię. By jednak taki wartościowy środek bojowy utrzymać, potrzebne jest rozbudowane zaplecze, zarówno na poziomie operacyjno-taktycznym, jak i państwowym. Elementem, bez którego husaria nie mogłaby istnieć, były jej legendarne konie. Te szlachetne wierzchowce były najdroższą częścią całego wydatku, jaki spadał na husarza. Pochodzące pierwotnie ze stepów Azji, wierzchowce, by móc w ogóle nadawać się do wojny, potrzebowały dorosnąć, a to trwało siedem lat, w czasie których o takiego osobnika trzeba było dbać, a następnie go wyszkolić i ostrzelać. Koń taki w samym zakupie wart był ponad sześćdziesiąt kilogramów srebra, a nie liczymy tu dosłownych kosztów cyklu życia. Koń musiał zawsze mieć dobrą paszę i czystą wodę, a jednocześnie ze swej natury był bardzo podatny na urazy, które w warunkach szesnastego i siedemnastego wieku oznaczały dla niego śmierć.
Ta bardzo poważna inwestycja była zaś przewidziana właściwie na stratę, bowiem o ile towarzysze husarscy dzięki opancerzeniu ginęli rzadko, to konie kładziono pod nimi w wielkich liczbach, przez co każdy husarz musiał mieć w obozie kilka kolejnych na wymianę. Jednakże za te koszta konie odwdzięczały się ogromną wytrzymałością i prędkością w marszu i w bitwie, przy jednocześnie relatywnie niewielkich rozmiarach. Te karne, potrafiące działać w bardzo ciasnym szyku zwierzęta, były tak zbudowane, że nawet po trafieniu pod wpływem adrenaliny i szoku pędziły dalej, wpadając z jeźdźcem w przeciwnika, gdzie konie husarskie gryzły i kopały wierzchowce wroga. Wobec tego, jak ważne dla kraju było ich posiadanie, ale również cała infrastruktura związana z ich hodowlą i obsługą, legendarnym faktem jest to, iż zakazywano ich eksportu za granicę na poziomie ustaleń sejmowych. Wszystko to, wraz z rozbudowanym ekwipunkiem, kosztowało gigantyczne pieniądze, które husarz musiał pokrywać sam, z wyjątkiem kopii, które finansował król. Nie mniejszym systemowo wyzwaniem dla zaplecza było wyszkolenie i wystawienie samego jeźdźca, który musiał umieć zarówno do maksimum wykorzystywać możliwości swojego potężnego rumaka, ale także działać w zespole, korzystać z szerokiego arsenału uzbrojenia oraz posiadać zmysł taktyczny, by nie zaprzepaścić okazji stworzonych przez doskonałe wyposażenie. A żeby to wszystko osiągnąć, edukacja towarzysza musiała dokonywać już od lat dziecięcych, kiedy to był przyuczany do wojennego rzemiosła przez weteranów, za którymi stała instytucjonalna mądrość, która w polu decydowała o przewadze. To również weterani przywozili do kraju nowinki techniczne z zagranicy, integrowane z czasem do ekwipunku. Cała formacja przecież rozwinęła się z lekkiej jazdy węgierskiej, zaś karwasze jako pomysł zostały przyjęte od Turków. Również nowatorskie rozwiązania krajowe, jak osadzenie kopii w specjalnym uchwycie będącym elementem siodła, dzięki czemu przy uderzeniu energia nie wybijała barku żołnierzowi, czy kształt i rozłożenie pancerza, albo charakterystyka szabli, wymagały działającego, wydajnego finansowo i sprawnie zarządzanego organizmu, w ramach którego wiedza ta była rozpowszechniana, a następnie ćwiczona i dalej udoskonalana. Jednocześnie husaria nie wygrywała sama bitew, a oddzielne, również bardzo skomplikowane procesy ewolucyjne dotyczyły formacji, które uzupełniały wielkie polskie kopie. Tymczasem, jeśli F trzydzieści pięć jest znany w świecie z jednej rzeczy, to na pewno z ogromnych kosztów związanych z jego opracowaniem, budową i produkcją. O ile zarzuty dotyczące kosztów poniesionych przy opracowaniu są w wielu miejscach nad wyraz, wszakże w programie opracowano nie jedną, a trzy różne maszyny dla kompletnie różnych rodzajów sił zbrojnych, które można było wdrożyć do produkcji masowej, przy jednoczesnym zachowaniu we wszystkich z nich najważniejszych charakterystyk jak stealth czy sieciocentryczność. O tyle koszty nabycia i utrzymania maszyny są dalej na tyle duże, że stawiają poważne wyzwanie nawet hegemonowi, jakim są siły zbrojne U S A. Pamiętajmy bowiem, że mimo działającego efektu skali wyprodukowano już w sumie tysiąc samolotów wszystkich typów, Koszt jednostkowy maszyny to ponad osiemdziesiąt milionów dolarów. Cena ta jednak nie jest realnie aż tak problematyczna. W porównaniu do innych maszyn generacji piątej lub cztery plus, F trzydzieści pięć wypada wręcz bardzo konkurencyjnie przy zapewnianiu unikalnych zdolności. Prawdziwym problemem są koszty utrzymania. Tutaj cena za godzinę lotu przekraczająca według różnych źródeł od trzydziestu trzech do czterdziestu dwóch tysięcy dolarów oznacza, że w całym cyklu życia liczącym osiem tysięcy godzin koszt obsługi maszyny zamknie się w okolicach od dwustu sześćdziesięciu czterech do trzystu trzydziestu sześciu milionów dolarów, a maszyna przecież jest w ciągłym stanie rozwoju. W silniku F sto trzydzieści pięć miano uzyskać po raz pierwszy przełomowe połączenie wysokich osiągów i wysokiej wydajności. Ta jednostka napędowa wciąż musi być poprawiana, gdy na bieżąco odkrywane są w niej kolejne problemy. Podobnie jest z oprogramowaniem, które cały czas modernizowane do przełomowego standardu Block cztery stawia na tyle duże opory, że miało w pewnym momencie doprowadzić do wstrzymania przyjmowania przez siły zbrojne U S A nowych maszyn od producenta. Wyzwanie powołania do życia F trzydzieści pięć było na tyle wielkie, że U S A postawiło na kooperację już na poziomie całego programu, zapraszając do niego zaufanych partnerów z całego świata. O ile takie rozwiązanie zapewniało zarówno asystę finansową, jak i niemal gwarancję, że produkowane myśliwce będą nabywane także poza U S A, to niosło to ze sobą ryzyko. Z jednej strony było to związane z niemożliwymi do przewidzenia okolicznościami, które wyłączając jednego z członków programu oznaczały zachwianie kalendarzem rozwoju i dostaw dla całości. Przykładem takiej sytuacji może być decyzja Turcji, która ogłosiła plan nabycia z Rosji systemów S czterysta. Jednocześnie przy tak wielkiej skali przedsięwzięcia i produkcyjnie, jeśli chodzi o dostarczanie maszyn, tytanicznym wręcz wyzwaniem jest utrzymanie w tajemnicy informacji o przełomowych technologiach używanych w F trzydzieści pięć przed obcymi wywiadami. Te zaś, jak wskazują liczne oskarżenia kierowane pod adresem Chin odnośnie cyberszpiegostwa wokół programu Joint Strike Fighter, są zdeterminowane, by po nie sięgnąć. Poza ogromnym wysiłkiem związanym z tworzeniem nowych punktów produkcyjnych, nowych programów szkoleniowych i ich globalnej obsługi, jednocześnie trzeba pamiętać, że mimo wszystko F trzydzieści pięć będzie potrzebował do współpracy jeszcze przez lata flot innych maszyn. Zawsze bowiem będzie, zgodnie ze swoimi pierwotnymi założeniami, działać w konstelacji, nie będąc samotną Wunderwaffe. By więc do maksimum korzystać z jego możliwości, potrzebne jest kompleksowe rozwinięcie komponentu planowania misji i zabezpieczenia samolotów przebywających na Ziemi w swoim najbardziej wrażliwym stadium, zapewnienie im asysty, tak nosicieli uzbrojenia, których oczami mogą być husarze, jak i powietrznych tankowców, które odpowiedzą na podnoszony nierzadko problem ograniczonego zasięgu tych maszyn. I to by było na tyle. Jeśli się podobało lub wręcz przeciwnie, popełniłem według Was jakieś karygodne błędy, to bardzo proszę o zostawienie tych uwag w komentarzach. Do usłyszenia następnym razem.